Widmo krąży po Polsce i to już kolejne. Ostatnim widmem, o którym było głośno, to ze słów pamiętnych Joanny Senyszyn, widmo kaczyzmu. Dzisiaj wydaje się ono zupełnie, może nie unieszkodliwione, ale zegnane gdzieś do głębokiego matecznika, no bo przecież czym może straszyć partia, dla której poparcie zeszło do 18%. Dlatego też pewnie charakterystyczne, że dopiero w momencie, kiedy formacje polityczne w Polsce osiągają mniej więcej 40% tego, co miały na górce sondaży, idą po rozum do głowy, próbują pewnego faceliftingu, poprawy wizerunku, przeorientowania się czy uelastycznienia polityki. Operacja ucentrawiania PiS czy poprawy wizerunku PiS jako partii nieawanturniczej, nie partii jednego celu, nie partii zaostrzenia prawa karnego i walki z aferami i z układem, tylko partii również gospodarczej rozwagi, rozsądku, rozumianego zresztą dość specyficznie, bo <laughs> jako zwiększenie deficytu budżetowego nie trzeba być friedmanowskim liberałem, żeby uznać to za absurd. Tę metodę właśnie politycy PiS wybrali nie wtedy, kiedy pewnie byłaby ich skuteczna i doprowadziłaby ich do zwycięstwa wyborczego w roku na przykład 2007, wtedy kiedy 36% było w sondażach, tylko teraz, kiedy mają 18%, postanowili odwojować i przekonać do siebie na powrót zrażane wcześniej skutecznie centrum polityczne. To jest to centrum, które nie mogło znieść koalicji z Andrzejem Lepperem, byłym członkiem PZPR, bo to przecież właśnie Jarosław Kaczyński zrobił to, o co wcześniej wszystkich innych gorliwie oskarżał, bo przecież on zarzucał oponentom przez lata, że chcą robić koalicję z PZPR byłym, sam zrobił koalicję z Andrzejem Lepperem, także z takimi okazami jak poseł Borysiuk, dawny beton partyjny i zastępca redaktora naczelnego sterowanej z Moskwy Rzeczywistości. Z nimi właśnie koalicję Jarosław Kaczyński zrobił wtedy, kiedy miał 36% w sondażach. Dzisiaj, kiedy ma 18%, co mu zostało? No właśnie. POPiS, to jest to widmo. Trudno nawet w tej chwili ocenić, którego ugrupowania PR-owcy wystrzelili pierwsi z reanimacją tego trupa, ze wskrzeszeniem tego zombie. No przecież wydawało się, że... Znaczy inaczej, nie jest prawdą, że popisu nigdy nie było.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. W Sejmie proporcje, wokół korupcje, naród pasie biurokrację, nie ma za co na wakacje, ręka rękę myje. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Partyjne wybory dławią polską nację. Dał nam przykład Italianiec, można zerwać ten kaganiec, zmienić ordynację. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.
Wydawało się, że POPiS-u nigdy nie będzie w skali ogólnopolskiej, po tym jak nie zaistniał po wyborach jednych, po wyborach drugich. Natomiast dla ścisłości, ale o tym pewnie historycy wiedzą, może studenci politologii, może autorzy prac o ordynacji wyborczej, że w 2002 roku w 14 z 16 sejmików wojewódzkich mieliśmy wspólne listy POPiS. Nie doszło do koalicji wtedy na Mazowszu, bo w Warszawie Olechowski zaciekle rywalizował, zresztą przegrał z Lechem Kaczyńskim. Nie doszło do koalicji na Podkarpaciu, gdzie był zupełnie inny układ. I to był jedyny POPiS, który się udał. Natomiast poza tym POPiS to może być rzeczywiście, no to może być taki zombie, to może być taki wampir, którego powinno się rzeczywiście tym osiłkowym kołkiem przebijać, bo on się kojarzy z porażką po prostu, z wielką jedną nieudaczą <laughs> polityków w Polsce. Przecież każde dziecko wie, że obietnic wyborczych należy dotrzymywać. Wiemy, że obietnicą wyborczą jednych i drugich w 2005 roku było zawiązanie wspólnej koalicji. Antykomunistycznej oczywiście, ale też jakoś odnawiającej Polskę, modernizującej, mającej nadrabiać te lata, które zmarnowała ekipa SLD. Najpierw Leszka Millera, potem Marka Belki. Ta koalicja miała powstawać w blasku Jupiterów. Bardzo zacny pomysł prowadzenia rozmów koalicyjnych przy kamerach telewizyjnych, tyle że przekładający się na teatralizację tych rozmów, na okopywanie się na swoich pozycjach. Tyle, że to nie tyle Platforma była winna, że naciskała wtedy na teatralizację tych rozmów, na ich jawność i tym samym te rozmowy pogrzebała, co pewnie winne było PiS, że wypuściło Jacka Kurskiego, czy zgodziło się przynajmniej Jacka Kurskiego po tej niefortunnej wypowiedzi o dziadku Tuska w Wehrmachcie przyjąć do partii ponownie, co ewidentnie pokazało, no, że takie wypowiedzi się opłacają. I dlatego mamy Janusza Palikota, kolejnego homunculusa. Dlatego mamy Antoniego Macierewicza, dlatego mamy wciąż niesłabnącą energię tegoż Kurskiego właśnie, ale mamy także powracającego do formy Stefana Niesiołowskiego, który swoją rolę wicemarszałka Sejmu pojmuje głównie jako trefnisia, jako błazna, zabawiacza. Czy wyobrażamy sobie dzisiaj koalicję Palikota z Kurskim? Czy wyobrażamy sobie dzisiaj koalicję Niesiołowskiego z Macierewiczem? Odpowiedź pewnie musiałaby brzmieć tak. A czy przed wyborami 2005 roku ktoś sobie wyobrażał, że Borysiuk będzie w jednej koalicji z Ujazdowskim? Albo <laughs> chciałoby się rzec na psa urok Renata Beger z Adamem Lipińskim? No, trzeba było dopiero taśm prawdy, <laughs> żeby zrozumieć, że wszystko jest w polskiej polityce możliwe, ale nie w tym dumnym, idealistycznym znaczeniu studentów paryskich z maja 68, bądźcie realistami, żądajcie niemożliwego. Sondaże pokazują jednak, że polscy wyborcy, przecież potrafiący liczyć, zainteresowani bardziej kryzysem, poziomem życia, miejscami pracy niż pyskówkami Palikota, Niesiołowskiego, Kurskiego, Macierewicza. Zdecydowana większość tych wyborców, 61% w jednym z sondaży, obstawia właśnie ten wariant. Właśnie POPiS. Czyli co? Bądźcie realistami, żądajcie niemożliwego.